Botoks dzień 70. Leczenie zębów u dentysty, a botoks? Czy to przeciwwskazanie? Leczenie zębów u dentysty nie jest przeciwwskazaniem do zabiegu z botoksem. W większości przypadków standardowe procedury stomatologiczne, takie jak wypełnienia, leczenie kanałowe czy usuwanie zębów, nie kolidują z podaniem toksyny botulinowej. Warto jednak zwrócić uwagę na kilka kwestii. Czas. Jeśli planujesz intensywne leczenie stomatologiczne, np. liczne ekstrakcje, implanty, rozległe zabiegi chirurgiczne, zaleca się zachowanie odstępu między nimi a podaniem botoksu. Może to wynikać z konieczności pełnego zagojenia tkanek lub uniknięcia dodatkowych siniaków, obrzęków. Aktywna infekcja. W przypadku aktywnej infekcji w jamie ustnej lekarz medycyny estetycznej może zalecić odroczenie botoksu do czasu wyleczenia stanu zapalnego, aby zminimalizować ryzyko powikłań. Zawsze poinformuj swojego dentystę oraz lekarza medycyny estetycznej o planowanych i wykonanych zabiegach, aby zapewnić kompleksową i bezpieczną opiekę.